Cześć, witam bardzo serdecznie w dwieście trzydziestym pierwszym dniu codziennych zdrapek i zaczynamy kolejne dziewięć dni. Odkładam dwadzieścia złotych i mam na dzisiaj pakiet króli, królów cashów, tak jak spo-, zaspoilerowałem na koniec wczorajszego odcinka. Dlaczego tak się wydarzyło? Yy, dodam tyle, że z ciekawostek, że ktoś płakał ostatnio, że pomału zdrapek zdrapuje, że dwie zdrapki na odcinek to za mało. Zatem dla odmiany dzisiaj zdrapiemy właśnie po dwie. Ja pauzuję na chwilę, rozrywam pakiet i losuję dwie przypadkowe zdrapki. Dobrze, pakiet rozerwany. Ja losuję jakieś dwie zdrapeczki na dziś i wylosowałem numer jedenaście i piętnaście. A jeszcze ciekawe, czy ta osoba, która narzekała, że są dwie, mnie obserwuje. Jeżeli tak i to oglądasz, nie pamiętam niku, to pozdrowienia dla Ciebie. Dajemy zbliżenie i zacznijmy od jedenastki. Wszystko widać i zobaczmy, co tam się kryje dla nas dzisiaj. Wygrywające i znajdźmy do nich jakieś pary. czterdzieści cztery, dwanaście, czterdzieści trzy, no to już popsułem, jedenaście, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, dziewiętnaście, czterdzieści dwa obok, dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt dwa obok, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt siedem. I ostatni rządek, czterdzieści siedem obok, dwadzieścia pięć, osiemnastka i trzydzieści pięć. Zatem nowy, nowe rozdanie. Zaczynamy pustą zdrapką i przejdźmy do drugiej. O, znowu mamy pięćdziesiąt jeden, tak jak w tamtej. Ciekawe, czy tym razem się trafi. A zaczynamy dwudziestką dwójką. Później dwunastka, pięćdziesiąt dwa obok, szesnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści pięć, jedenaście, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści dwa też nie, czterdzieści trzy, trzydzieści osiem, dwadzieścia cztery obok, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć nie ma, czterdzieści cztery nie ma i ja przechodzę do odsłonięcia ostatniego symbolu, a ty nie zapomnij zostawić lajka, jeżeli odcinek ci się podobał i subskrypcji, jeżeli nie chcesz przegapić jutrzejszych zdrapek. Ostatnia jest o trzydzieści jeden, moja ulubiona, ale się trafiła na koniec. Ile było do wygrania mojej ulubionej? Była stówka. Zatem rozpoczynamy pierwszy dzień pakietu z wygraną zero złotych zero groszy. Zróbmy podsumowanie kolejnego dnia. Zapomniałem przedłużyć linii. Zrobię to szybko teraz. I dzisiaj mamy dwieście. Widać wszystko? O, widać. dwieście trzydziesty pierwszy dzień. I odłożyliśmy dwadzieścia złotych, co daje nam wygrane w odkładanych pieniądzach sześć tysięcy czterysta sześćdziesiąt trzy złote, a w wygranych przepisujemy cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote. A jeszcze myślałem o tym, że o kurde, już tyle stron zapisałem. <laughs> W sto dziewiątym dniu wpadł ten tysiaczek i w kolejnym sto dziewiątym dniu, czyli w dwieście osiemnastym, niestety nie wpadł kolejny. <laughs> Okej, dziękuję za dziś i zapraszam na jutrzejsze rozdanie. Cześć!